Większość mojego dzieciństwa związana była z pracą. Musiałem pomagać moim dziadkom, a potem mojej mamie w prowadzeniu gospodarstwa. Wszystko działo się tu, więc natura była nieodzowną częścią mojego życia, a las był mi bliski i żyłem z nim za pan brat. W tym domu się właśnie wychowałem i tu spędziłem większość mojego dzieciństwa razem z moimi dziadkami. Dziadka pamiętam bardzo wyraźnie. Doskonale przypominam sobie, jak chodził po lesie, z jakim szacunkiem na niego patrzył. Ten las był dla mojej rodziny wielkim skarbem. Udało się go odkupić jeszcze mojemu pradziadkowi od rodziny Zamojskich. Cała rodzina bardzo o niego dbała. Pamiętam opowieści mojego wujka, brata mojej mamy, jak to ten las grabili po to, żeby był w nim porządek. Nic tam nie mogło leżeć, co było niepotrzebne. Na miejsce każdego zwalonego drzewa przez wiatr lub wyciętego dziadek sadził kilka nowych. Zastanawiam się, jak to dzisiaj wygląda w lasach państwowych, w związku z tym zaraz do nich zajrzymy.
To nie jest tak, że leśniczy tnie sobie kiedy chce i jak chce. Nas obowiązują plany urządzania lasu. Tam jest opis gatunków, które chronimy, roślin, które chronimy, to na co mamy zwrócić uwagę, jakie zabiegi w lesie wykonywać. Często ludzie zadają pytanie, dlaczego ścinamy zdrowe drzewa? Odpowiedź jest bardzo prosta. No przecież nie chcielibyśmy żyć w drewnie z chodnikami owadzimi. Nie chcielibyśmy, żeby skrzypce były stare, uszkodzone. To drzewo zdrowe jest nam potrzebne również w codziennej egzystencji. Gdy za rok tutaj znowu przyjdziemy, będą już posadzone nowe sosny, dęby, buki, świerki. Te powierzchnie, na których to robimy, są małe, dostosowane dla potrzeb gatunku, który tam chcemy sadzić. Zostawiamy poza tym drzewa ekologiczne, czyli takie na przykład z dziuplami, w których gniazdują ptaki. Zostawiamy też kępy ekologiczne, które mają pozostać już na zawsze do naturalnego rozpadu. Korzystamy dzisiaj z drzew, które sadzili nasi pradziadowie. Dzisiaj my sadzimy je po to, żeby nasze dzieci w przyszłości mogły je korzystać.
Cześć, Krzysztof.
Cześć.
Krzysiu, a powiedz mi, co się dzieje z tym terenem po wycince?
Uporządkujemy go najpierw, a potem posadzimy nowe drzewa. I to trzeba zrobić szybko. Nie mamy wyboru. Musimy w miejsce tego, co wycięliśmy, posadzić nowe drzewa. Czasami to są te same gatunki, a często, tak jak w przypadku tutaj buka, jest tak, że wprowadzamy inne gatunki, które lepiej się przystosowywują do zmieniającego się klimatu. Bo jeżeli chcesz mieć dorodny las, no to musisz pielęgnować go w takim kierunku, żeby popierać te drzewka lepsze, zdrowsze, silniejsze i mało tego, żeby one miały przestrzeń życiową.
Bo las musi trwać dla nas i dla naszych dzieci.
Musi trwać, dlatego każdy leśnik gospodaruje na zasadzie tak zwanej zrównoważonej gospodarki.
No to tak jak u mojego dziadka, że za każde wycięte drzewo sadziliśmy kilka nowych.
Tak jak u każdego prawdziwego gospodarza.
Czyli nie tylko u mnie były takie zasady, jak widzę, funkcjonują one do dziś. A leśnicy dbają o to, żeby tego lasu nam nigdy nie zabrakło. A jakie są twoje ulubione przedmioty wykonane z drewna? Podziel się tą informacją w komentarzach pod filmem.